Wszyscy tutaj są y, zbieraniną ludzi, y, którzy ze sobą już wcześniej trochę grali.
Po prostu chcemy się jak najbardziej rozwijać i zostać najbardziej rozpoznawalną drużyną w szóstkach w Polsce.
Mamy drugi sezon, bo graliśmy też w poprzednim sezonie w tej lidze. E, dowiedziałem się o tym od e, chłopaków z Soccer Calcio. No jest ten terminarz narzucony czy ustalony z góry. Są sędziowie, jest opieka medyczna. Niewielka składka, co by nie było, to też naprawdę są, są groszowe pieniądze. I fajna otoczka tego wszystkiego tutaj. No.
Gramy wszystko, co się da praktycznie, wszystkie turnieje, ligi. Staramy się grać bardzo dużo, mamy bardzo dużo ludzi związanych z naszą drużyną. No i po prostu chcemy się jak najbardziej rozwijać i zostać najbardziej rozpoznawalną drużyną w szóstkach w Polsce, więc to jest nasz, nasz taki główny cel. Piłka nożna jest dla mnie całym życiem, bo e, gram w nią praktycznie codziennie, e, jakby oddaję całe swoje serce, e, współpracujemy razem z kolegami, tworzymy tą drużynę, no i po prostu to jest to, co, co kocham.
Kolejna inicjatywa Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Dzisiaj jesteśmy na amatorskiej lidze mini piłki nożnej. Taka oddolna inicjatywa, która wyszła tak naprawdę od zawodników, którzy brali udział już w amatorskich ligach, brali udział w ligach szóstek. Z tego co wiem, chodziło im o to, żeby też było zaplecze medyczne, żeby był sędzia na takich zawodach. No i myślę, że dobrze się wszyscy bawią, duże emocje. Jesteśmy teraz już na trzeciej edycji tej ligi. Dwie pierwsze edycje, które miały miejsce, odbyły się finały na stadionie Widzewa oraz na stadionie Króla, czyli na stadionie L K S-u. Bardzo fajna inicjatywa, bardzo dużo zespołów.
Jesteśmy z Sieradza, nie z Łodzi. E, tutaj zdecydowaliśmy się e, z kolegą, z Michałem Szumickim, łącznie założyć klub. E, zbieranina ludzi, gdzie zawsze graliśmy sobie na Orliczku, e, w Sieradzu różne turnieje graliśmy wcześniej. E, niestety główny sponsor do nas jak był taki, który się, e, że tak powiem, wycofał, rozpadliśmy się, dlatego z Michałem z-, postanowiliśmy założyć e, tutaj Ławeczkowców.
Kto wygra mecz? Ławeczka!
Czyli na tą chwilę jesteśmy liderami tych rozgrywek. Rozegraliśmy jeden mniej, mniej mecz niż, niż wszyscy dotychczas. Rozgrywki moim zdaniem bardzo fajne, dużo chłopaków, którzy na pewno gdzieś też grają w piłkę. Nasza drużyna składa się tak naprawdę z zawodników, którzy całe życie mieli styczność z piłką, grali po, po trzecich, po czwartych ligach, więc na tą chwilę zespół amatorski, bo już tutaj w większości nikt z nas gdzieś tam nie gra na trawiastych boiskach.
Znaczy my już gramy dwudziesty siódmy sezon w sumie w tych amatorskich różnych rozgrywkach, a ponieważ wszystko inne się gdzieś tam po, pokończyło, dostaliśmy informację, więc chętnie się tu zgłosiliśmy.
Ja nigdy zawodowo nie grałem. Dla mnie piłka jest odskocznią, z miłym spędzaniem dnia z kolegami. A co, zaczęło się na ławce. Pomysł powstał przy Złocistym Trunku, oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, tak?
I to jest taka dla nas fajna przygoda, mamy swój cel, żeby trafić na serce Łodzi w ostatecznym rozrachunku i po to tutaj przyjeżdżamy.
Jeszcze jesteśmy z tego pokolenia, którym się chciało, chciało się grać w piłkę i od małego graliśmy w tą piłkę, więc cały czas, cały czas no, w miarę możliwości czasowych i zdrowotnych chętnie sobie przychodzimy pokopać.
W rozgrywkach biorą też udział zawodnicy z zagranicy. Mamy dwa zespoły z Ukrainy oraz we wcześniejszej edycji brał również zespół udział z Włoch.